Znajdujemy się na cmentarzu żydowskim na Chełmie.
Przepytaliśmy gdańszczan, jak nazywa się obiekt, w którym stoimy.
43% pytanych osób podało odpowiedź mastaba, 30% cromlech, 20% pafos i 7% ohel.
Cmentarz żydowski w Gdańsku w dzielnicy Chełm założony został około drugiej połowy XVI wieku. Jest jednym z najstarszych miejsc pochówku Żydów w naszej części Europy. Pierwsza wzmianka o nim pochodzi z 1694 roku. W następnych stuleciach teren cmentarza powiększono tak, że obecnie zajmuje powierzchnię 2,3 hektara oraz wydzieloną część niegrzebalną. Cmentarz przetrwał niezniszczony do końca II wojny światowej. Zamknięto go dopiero w 1956 roku i od tego czasu zaczęła się systematyczna jego dewastacja, szczególnie nasilona w latach 70., kiedy całkowicie zniszczono i splądrowano dolny taras z najstarszymi i najcenniejszymi nagrobkami. Dziś pod cmentarz na Chełmie podchodzą bloki mieszkalne. Z płyt nagrobnych zbudowano prowadzące na strome wzgórze schody. Z szeregu ocheli znamienitych rabinów zachował się tylko jeden, z lat 20., który obecnie służy za miejsce spotkań miejscowym chuliganom. W drugiej połowie lat 80. podczas częściowej inwentaryzacji prowadzonej przez Jacka Walickiego i Jarosława Sellina pod warstwą ziemi odkopano kilka nagrobków pochodzących z 1711 roku. Po zakończeniu prac badawczych odnalezione nagrobki zostały zasypane. Macewy na gdańskim cmentarzu wykonane były głównie z piaskowca. Nieliczne zachowane do dziś pochodzą z młodszej części nekropolii, pozbawione są bogatej symboliki judaistycznej. Epitafia nagrobne obok nazwiska i nazwiska rodowego oraz daty narodzin oraz śmierci zawierają informacje o pochodzeniu i zawodzie zmarłego.
Jesteśmy w miejscu, gdzie ponad 73 lata temu znajdowała się Wielka Gdańska Synagoga.
Pytaliśmy się przechodniów, ile synagog znajdowało się w Gdańsku.
Połowa pytanych podała liczbę w przedziale od 1 do 5, 39% liczbę pomiędzy 6 a 10, 11% ankietowanych podało liczbę większą niż 10.
Wielka Synagoga Gdańska powstała w 1887 roku. Sąsiadowała z dworem miejskim przy Reitbahn, obecnej ulicy Bogusławskiego. Na żądanie władz miejskich zbudowała ją berlińska firma Ende i Böckmann. Uroczystego otwarcia dokonano 15 września 1887 roku. Uroczystości przewodził rabin Kosman Bender. Miejsce to stało się centrum życia gdańskich Żydów. Społeczność ta była spora. W czasie budowy synagogi sięgała niemalże 3000 i stanowiła około 2,5% ludności Gdańska. W mieście istniały już przedtem synagogi, żadna z nich nie była jednak tak wielka i reprezentacyjna. Najczęściej na potrzeby wspólnot żydowskich adaptowano istniejące już budynki. Tak było na ulicy Szerokiej, gdzie znajdowała się stara synagoga, w Szoplu, gdzie znajdowała się synagoga ortodoksyjna, na ulicy Świętojańskiej i przy Wiedengasse. Wielka synagoga była pewnego rodzaju symbolem jedności Żydów zamieszkujących tereny Gdańska. Cenne nieruchomości należące do gminy ewakuowano za granicę. W ten sposób archiwum trafiło do Jerozolimy, a zbiory sztuki do Nowego Jorku. Wyposażenie synagogi zostało sprzedane. W sobotę 15 kwietnia 1939 roku odbyło się w synagodze ostatnie nabożeństwo. Wkrótce została ona otoczona płotem, na którym powieszono napis Komm lieber Mai und mache von Juden uns jetzt frei, który oznacza Przybądź, kochany Maju, i uwolnij nas od Żydów. 5 maja 1939 roku rozpoczęto burzenie synagogi. Wkrótce nie został po niej ślad. Był to pierwszy budynek, który znikł z miasta w związku z mającą się niedługo rozpocząć II wojną światową.
Za naszymi plecami znajduje się ulica Pohulanka.
Spytaliśmy się przechodniów w Gdańsku, czy wiedzą, jakie wydarzenie miało miejsce na tej ulicy.
Większość, ponieważ aż 85% pytanych ludzi nie wiedziało, co wydarzyło się na Pohulance. Zaledwie 15% znało historię tego miejsca.
W lipcu 1946 roku na cmentarzu przy ulicy Pohulanki w Gdańsku dokonano publicznej egzekucji 11 członków załogi obozu koncentracyjnego Stutthof skazanych na śmierć przez specjalny sąd karny. Władze miasta na czas egzekucji zadecydowały o jak najliczniejszy udział w widowisku wieszenia sprawców. Ocenia się, że wieszaniu hitlerowców mogło się przyglądać od kilkudziesięciu do przyszło 200 tysięcy osób. Pętle na szyję skazańcom zakładali ubrani w pasieki byli więźniowie Stutthofu. Po wykonaniu wyroku gapię zdzierali buty z wisielców, odcinali trupy z szubienicy, zabierali fragmenty sznura, który zgodnie z przesądem przynosi szczęście.
Fort Grodzisko, od niemieckiego Hagelsberg, od nazwy Góry Zamkowej, jest to obszar w Gdańsku prawie niezmieniony od ponad 100 lat. Miejsce dawnych fortyfikacji miejskich. Grodzisko przed wiekami pełniło początkowo rolę miejsca obserwacyjnego okolicznych wzniesień i lasów. Przypisywana była lokacja Zamku Książąt Pomorskich i było to około wieku XII. Fortyfikacje miejskie od zachodniej strony miasta postanowiono rozbudować w XVI i XVII wieku. Usypano ciąg wałów z bastionami i fosą. Jednym z nich był bastion jerozolimski, mieszczący się na terenie Góry Gradowej. Połączona jest z resztą fortu pod południe. Z pozostałych stron ograniczona jest bardzo stromymi skarpami, na dole których znajdowała się niegdyś sucha fosa. Ufortyfikowane wzgórze miało chronić miasto od zachodu. Bastion zaczął powstawać w 1655 roku. Miał za zadanie osłaniać wschodnie mury miasta w rejonie dzisiejszej ulicy Konwale Grodzkiej. Na części tej góry, gdzie podczas II wojny światowej stało działo przeciwlotnicze, znajduje się obecnie pomnik Milenium. Wszystkie fortyfikacje fortu są typu starowłoskiego, łączące wały ziemne z elementami murowanymi. Powstał w ten sposób zewnętrzny, zachodni ciąg fortyfikacji, których elementem było grodzisko. Projektantami linii obrony byli Jan i Jerzy Starkowscy.
W efekcie przeprowadzonych prac grodzisko stało się ważnym elementem obrony Gdańska i uchroniło Gdańsk w trakcie oblężenia przez Szwedów, w czasie potopu, jak i w trakcie wojny północnej. Grodzisko zostało przebudowane w 1807 roku przez Prusy w trakcie obrony przed wojskami francuskimi. Obecny kształt grodzisko uzyskało w trakcie generalnej przebudowy w latach 1867-1874.
Jedną z najsłynniejszych gdańskich legend jest legenda o osobliwym obiekcie hotelowym, po polsku nazywanym zazwyczaj Karczma Jeruzalem, a po niemiecku Häuschen Jerusalem. Opowiada ona o parze chciwych karczmarzy, którzy bogacili się mordując podróżnych specjalnie przygotowanym winem, usypiali swoją ofiarę, mordowali ją, ograbiali z zabytku, a ciało ukrywali pod ziemią lub w pobliskim lesie. Legenda głosi, że mieli oni syna, który wyruszył szukać szczęścia w świecie. Szczęście to znalazł, ale po wielu latach stęskniwszy za domem, powrócił do Gdańska jako majętny człowiek, pragnąc zrobić starym rodzicom niespodziankę. Puenta legendy jest taka, że rodzice nie rozpoznają syna. Ten chwali się bogactwem, obiecuje hojną nagrodę za gościnność, nazajutrz i smacznie zasypia. Rodzice, kierując się swoją nieodmienną chciwością, oczywiście mordują go we śnie i zgarniają złoto, które przy nim znajdują. Przeglądając dokumenty, które zamordowany miał przy sobie, natrafiają na nazwisko swojego potomka. Matka, dowiedziawszy się o strasznej pomyłce, traci przytomność i z tego stanu uwalnia go dopiero śmierć. Ojciec natomiast dobrowolnie zgłasza się w ratuszu, przyznaje się do morderstwa na synu i wszystkich poprzednich. Egzekucja odbywa się na górze Szubieniczej, gdzie został połamany kołem. W miejscu nazywanym Jerusalemshügel, Wzgórze Jerozolimskie, w przeszłości znajdowała się tak zwana Kaplica Jerozolimska, zbudowana jeszcze przez Krzyżaków. Pochodzący z początku XVII wieku schematyczny plan terenów składowych na północ od miasta ukazuje w miejscu opisanym jako Jeruzalem budynek o skromnej kubaturze, a jego jedyną funkcją wypoczynkową było okazjonalne serwowanie ostatniego posiłku skazańcom. Do karczmiennej funkcji nawiązuje jedynie przytaczając legendę, stwierdzając jednocześnie, że prawdopodobnie pochodzenie nazwy domu bierze się od stojącej w tym miejscu kaplicy jerozolimskiej, a opis kończy informacja o zburzeniu obiektu około 1804 roku, jednocześnie z miejscem szubienicą.